Mamy to bardzo dobrze. Halo, halo kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli trenerka, która od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje, motywuje i e, jeszcze uczę elastycznej diety pracowite kobiety. I dzień dobry moje drogie, e, widzimy się w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Dzisiaj taki bardzo osobisty, ale myślę, że bardzo ważny odcinek podcastu. Także jeżeli jesteś na żywo, bo jest tutaj kilka osób na żywo, to warto jest się przywitać w komentarzu. Jeżeli słuchasz podcastu, czy to na YouTubie, czy na platformach podcastowych, to też bardzo chętnie przywitaj się, ja Ci chętnie później odpowiem, czyli o, przywitam się z Tobą również. Więc moja droga, jak znaleźć swoje dlaczego i nigdy nie rezygnować ze zmiany. Tutaj to jest taki ważny temat, ponieważ e, tak, czy kiedykolwiek, moja droga, Ty zaczynałaś zmianę i nagle traciłaś motywację? I dlaczego niektóre osoby, niektóre kobiety osiągają swoje cele, a inne tylko rezygnują? No i właśnie, ja Ci to dzisiaj pokażę, jak odkryć swoje dlaczego i co może sprawić, żebyś nigdy więcej już nie odpuszczała. I tak, jeżeli chodzi właśnie o... Tutaj będzie dużo historii dzisiaj. W dużej mierze to będzie oparte na moją historię, ale będą też historie moich klientek. I jak odkryć swoje dlaczego i co zrobić, żeby nigdy więcej nie rezygnować. To będą proste ćwiczenia do wdrożenia. I tutaj, kochana, to jest tak, bo jak popatrzysz sobie na przykład na dwie osoby, mogą to być dwójka znajomych, wiesz, z podstawówki, nie? I tak krok po kroku te, te osoby dojrzewają, dorastają i spotykają się później na jakimś zebraniu, kiedyś naszej klasy, a teraz jakimś innym. I okazuje się, że dwie te osoby mają zupełnie inne życie, że jednej się nie powodzi, żyje jakimiś tam sukcesami ze szkoły i cały czas jest taka, e, taka powiedzmy zgorzkniała i tylko mówi, a kiedyś to było, teraz jest fatalnie. A druga osoba uśmiechnięta, pełna energii, robi co trzeba, osiąga piękne rzeczy, jest szczęśliwa, zadowolona z życia, z rodziny e, i z siebie. Więc i to są osoby, które też, wiesz, dorastały w podobny sposób, chodziły do podobnej, do podobnej klasy, nie? No i co się stało, nie? No i, i stało się właśnie w dużej mierze to, że jedna osoba postanowiła się poddać, a druga osoba e, odszukała to swoje dlaczego i wie, co ją napędza i właśnie te rzeczy robi. I zależy mi na tym, żeby Tobie właśnie trochę opowiedzieć i to będzie taki niekomfortowy dla mnie, e, niekomfortowy dla mnie odcinek podcastu, bo dużo będzie mojej historii, która też nie jest łatwa. Myślę, że jak historia każdej z nas. Także, kochana, będziemy się zabierały teraz za tym, jak znaleźć swoje dlaczego. No to ja pozwolę sobie zacząć od mojej historii. I u mnie to było tak, że ja zaczęłam ćwiczyć, jak miałam piętnaście lat, jak byłam w pierwszej klasie liceum. I to była taka historia, że ja byłam smukłą, chudą dziewczyną, ale taką bardzo introwertyczną, z, poten- z bardzo niskim poczuciem własnej wartości.
I w ogóle nie ciekawiła mnie szkoła, nie chciałam do tej szkoły za bardzo chodzić. Wybrałam sobie liceum gastronomiczne, bo ja lubię gotować i robię to od, odkąd pamiętam i lubię jeść, ale jednocześnie właśnie przez to, że byłam taka skryta w sobie, ja myślę, że to z dużej, w dużej mierze przez to, że miałam masę takich kompleksów, nie? Że jestem osobą, że jestem lesbijką, że pochodzę z małej miejscowości, masę innych rzeczy. I te, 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 to wszystko tak się zamknęło i ta moja pewność siebie, która się powinna zacząć budować, to ona się słabo budowała. Ale właśnie do, nie chodziłam do szkoły, słuchajcie, nie? No i przez to, że nie chodziłam do tej szkoły za bardzo, no to moja mama jak pojechała na, e, po pierwszym semestrze, po pierwszym półroczu, jak pojechała na e, wywiadówkę, to przyjechała i myślałam, że mnie po prostu zamorduje, moja łagodna Krystyna. No i wyglądało to tak, że dostałam takie ultimatum albo od mojej pani wychowawczyni, która też była nauczycielką od W F u, albo zacznę chodzić do szkoły i na W F, albo po prostu nie zdam z W F u i nie przejdę do drugiej klasy. Mówię, nie no, obciach jakich mało. Ja miałam większość nie, w ogóle nieobecności w szkole, co dopiero mówić o tym, żebym jeszcze jakiś strój założyła na ten W F. No i przez to ultimatum dostałam po prostu takiego kopniaka od, od po prostu konsekwencji mojego zachowania i ochrzan od mamy, więc zaczęłam chodzić na ten W F, ale to ciężko było mnie do czegoś namówić. My mieliśmy takie zajęcia dodatkowe możliwe i tymi zajęciami było albo pójść na basen, co ja wtedy w ogóle nie umiałam pływać, dopiero teraz się nauczyłam, i albo właśnie jeszcze, wiesz, myślałam o tym, kurde, jak ja się rozbiorę przy kimś, to w ogóle będzie straszne, albo iść na siłownię, czego wcześniej nigdy w życiu nie robiłam. No ale poszłam właśnie ze znajomymi z klasy, pani Wiesia nas dokładnie nam pokazała, co, co robić, jak ćwiczyć. I na bazie tego, co było dla mnie strasznie trudne, to ja poznałam i zobaczyłam coś, co bardzo mi w życiu pomaga. Czyli ja uważam, że ciężary uratowały moje życie, pomogły mi zbudować moją pewność siebie, moją karierę, moje zdrowie. I, no i tak w praktyce jest, tak to wygląda, więc to, to była taka pierwsza moja historia, która popchnęła mnie do tego, żeby zacząć ćwiczyć. No i miałam wtedy piętnaście lat, jak widać nie wyglądam jak kulturystka, bo to nie jest moim celem, natomiast to mi bardzo mocno pomogło, nie? Miałam ze szkoły wylecieć, dostać po prostu lufę z W F u, a okazało się to rzeczą, którą kocham, którą robię codziennie od tego piętnastego roku życia i uwielbiam. Także to jest ta moja, moja historia i to było pierwsze takie moje dlaczego, czyli czułam się tak fatalnie w moim ciele i pierwszy trening, bo tego jeszcze nie powiedziałam, czyli ja byłam taka skryta w sobie, zakładałam takie wielkie, oversize'owe, za dużo ubrania i, i wiesz, głowa w dół, długie włosy takie rozpuszczone, nie, żeby mnie nikt nie widział, tak ukrywałam się właśnie w tym, cały czas się uśmiechałam, żeby się ludzie odczepili ode mnie i nie chcieli ze mną gadać, ani mi tam za bardzo ani za bardzo mnie o nic pytać. I, i żebym była, jest szczęśliwa, wszystko jest dobrze, odczepcie się ode mnie, nie? Takie było moje zachowanie. I jak ja poszłam na tą siłownię, po pierwszym treningu ja zaczęłam ćwiczyć, nie? Pani Wiesia nam tam pokazała, co zrobić i ja sobie ćwiczę, wyciskam tą sztangę. I ja po prostu poczułam się silnie w moim ciele. Ja nie miałam takiego odłączenia od ciała, tylko ja właśnie poczułam się, że jejku, jaka moc, jak ja mogę się dobrze czuć, endorfinki, hormony szczęścia. Nie, jak jest ekstra. I chciałam po prostu to powtarzać. No i powtarzałam, kiedy tylko się dało i teraz trenuję codziennie. Więc to jest ta, to moje pierwsze dlaczego, czyli żeby przestać się czuć do dupy, żeby przestać się czuć źle, jak jakaś bezwartościowa pierdoła, która nie wie, czego chce, która nie wie i, i która nie ma dobrego startu i która też nie ma, no nie ma żadnych takich, wiesz, warunków nawet fizycznych na to, żeby w jakiejś tam lepszej formie być. Więc to była ta moja historia i to było przez pierwsze, jakby przez dziesięć lat moim takim mocnym dlaczego. I chciałam Ci też jeszcze opowiedzieć, teraz będziesz miała takie zadanie, żebyś zobaczyła sobie, kochana, o dzień dobry bardzo, żebyś sobie zobaczyła właśnie, jak to jest u Ciebie, czyli jakie jest Twoje dlaczego. Jak my to możemy zrobić? No właśnie przez to, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego chcę schudnąć, czy dlaczego chcę ćwiczyć, czy dlaczego może to być, chcę przestać się czuć tak fatalnie w swoim ciele, nie? I tutaj to dlaczego, my to pytanie My to pytanie potrzebujemy sobie zadać często nawet dziesięć razy, nie? Dlaczego? Jakie jest Twoje dlaczego? A po co Ci ta zmiana? Po co to zdrowe jedzenie? Po co ta dobra dieta? Po co to dbanie o siebie? Po co wreszcie masz już za, za, zamiar kolejny raz, zamiast traktować się do dupy, to zacząć się dobrze traktować? Dlaczego chcesz schudnąć? Po co Ci to? Nie? Jeżeli my się będziemy właśnie najpierw e, tak głęboko sobie posiedzisz z tym, pójdziesz sobie na spacer, pomyślisz, zapiszesz odpowiedzi, to zobaczysz, że będzie Ci zdecydowanie łatwiej. Dlaczego to jest dla Ciebie takie ważne? Bo my możemy, my umiemy dobrze, nie? Ukrywać to w sobie, nie? A gdzie tam będę robić, nie? Praca wystarczy, rodzina wystarczy, najważniejsze, gdzie ja tam mam jeszcze coś dla siebie robić? No ale jak sobie zadasz to kilka pytań, kilka razy to pytanie i widzisz po prostu, że to już jest tak, że ty już nie masz siły, po prostu zajeżdżasz się w pracy, robisz wszystko za innych, a jednocześnie nie masz po prostu już żadnej energii w sobie, no to to dlaczego ono ci jest mega potrzebne. I tu nie będę mówić, że już wiesz, że od tamtej pory żyli długo i szczęśliwie, nigdy w życiu problem się nie pojawił i w ogóle yahoo! Nie, bo to nie jest film romantyczny, to jest życie. I tutaj też, <laughs> jeżeli Ty znasz swoje dlaczego i masz się ochotę podzielić, to napisz śmiało w komentarzu. Pamiętam też jedną z takich fajnych moich historii od moich klientek, to jest taka bliska mi osoba, która zgłosiła się do mnie, mówi: słuchaj Ania, ja mam dwadzieścia kilo za dużo. Chcę zajść teraz w ciążę Ale nie mogę tego zrobić, lekarz kazał mi się odchudzić, no bo tam masa jakichś chorób towarzyszących, nie, dwadzieścia kilo Ania potrzebuje schudnąć. Ja mówię, okej, okay, I get you covered, pomogę, nie? I e, krok po kroku właśnie wdrożyłyśmy dietę, wdrożyłyśmy spotkania właśnie online na treningach i krok po kroku ta bliska mi osoba zrzuciła te dwadzieścia kilogramów, zaszła w ciążę i teraz ma już trzyletnią córeczkę, przekochaną w ogóle, mm, I love her. No i wyobraź sobie, nie, że mogła ta osoba powiedzieć, nie, to jest w ogóle takie trudne, nie, gdzie ja się tam będę starać, a może jednak nie. Nie, to jest to właśnie dlaczego, jak coś jest dla ciebie ważne, to zrobisz wszystko, co konieczne, żeby to osiągnąć. Więc dlatego też mega ważną rzeczą jest to, żebyś ty się dokopała do tego swojego dlaczego, żebyś zobaczyła, jakie są twoje marzenia i zaczęła tak krok po kroku to marzenie o sprawne ciało, o to, żeby o siebie zadbać i zatroszczyć, ono może być właśnie dla ciebie, dla ciebie takie niezwykle ważne i, i godne, ważne, żeby je, żeby je zrealizować. I gdy znajdziesz swoje dlaczego, każda decyzja staje się łatwiejsza, bo będziesz miała jasny cel, będziesz wiedziała, o co chodzi. I tutaj kolejna z moich historii, to jest właśnie jedna z moich klientek, która już była w wieku emerytalnym, ale mieszkała za granicą, no i we Włoszech. No i tak sobie rozmawiamy, dołączyła do jakiegoś z moich programów i ona mi mówi, wiesz co, Ania, ja miałam w międzyczasie masę trenerów, naprawdę, trenerów, trenerek, no i nikt mi nie opowiedział i nie, nie pomógł właśnie w ten sposób, bo ja robiłam to przez chwilkę i rzucałam, robiłam to przez chwilkę i rzucałam, nie? I powiedziała mi ta moja klientka Wiola i ona mi mówi, słuchaj Ania, ja teraz kilka tygodni jestem już w programie i regularnie ćwiczę, chodzę na te spacery, zdrowie jem, zrzuciłam już te pięć kilogramów, ale co najważniejsze, i słuchaj uważnie, nie? O, to już była, to już jest dziewczyna, która, która właśnie, która jest na emeryturze. I ona mi powiedziała, słuchaj Ania, to jest w ogóle dla mnie szok. No i to jest hit po prostu dla mnie, nie? Ja teraz robię co trzeba, bo ja wiem, że ja mam wnuki, że ja chcę być dla nich w świetnej formie, że ja chcę z nimi iść na spacer, ja chcę być dla nich ekstra wzorem, że babcia wymiata. No jest babcia daleko, mieszka za granicą, ale jak już się widzimy, no to przecież latamy, ćwiczymy, chodzimy na plac zabaw, bawimy się, jest energia, a nie jakaś stara pierdoła, która tylko im mówi, że o nie, tego nie zrobisz, tego nie możesz, tego nie będziemy robić, nie? I to było jej dlaczego, że chce być świetną właśnie babcią i też siebie w tej właśnie części życia, gdzie już ma więcej czasu, też po prostu dobrze traktować, a nie siedzieć w kapciach przed telewizorem, nie? I to było kolejne ważne dlaczego. I tutaj takie są, co zrobić, żeby nigdy więcej nie zrezygnować, nie? To warto jest sobie też, kochana, o tym e, przeczytać, jakby wysłuchać, nieraz powtórzyć to jeszcze wielokrotnie. No bo mamy takie trzy kluczowe zasady. Po pierwsze, to otaczamy się ludźmi, którzy Cię wspierają.
Czyli tutaj bardzo Cię zachęcam, żeby dołączyć do programu Jesteś Warta. Tam mamy takie niunie, które po prostu wymiatają. Słuchaj, naprawdę dziewczyny są ekstra. Później mamy, i, i wiesz, jest grupa, w której sobie rozmawiamy, wspieramy się, wrzucamy zdjęcia po treningu, razem ćwiczymy, gadamy o książkach, o innych tam fajnych rzeczach. Naprawdę jest mega energia. Drugie to przypominaj sobie swoje dlaczego każdego dnia. To jest taka rzecz, którą ja robię zawsze po wstaniu. Um, oprócz oczywiście tam toalety, kawki, medytacji, spaceru z pieskami, to jest właśnie dlaczego. Ja sobie w liście mocy codziennie to zapisuję i wiem, po co to robię. Zaraz będzie jeszcze jedna taka pieprzna historia, więc warto posłuchać. Um, I jak sobie to będziesz codziennie przypominać swoje dlaczego, to tutaj ja właśnie moje klientki z Jesteś Warta, to one raz w tygodniu mi to przypominają swoje dlaczego w ankietach. I po co to jest ważne? I tutaj taka fajna historia jednej z moich klientek, Moniki. I Monia się do mnie zgłosiła, jak ważyła ponad sto kilogramów. Nie? I ona już dołączyła do programu i jak mi wysłała taką ankietę żywieniową na początku, i ona mówi: Ania, wiesz co, no jest trudno, no ale generalnie jeszcze nie jest aż tak źle. Wysłała mi później maila, mówi: Ania, no fuck my life, nie? Jak ja mogłam się tak doprowadzić, ja ważę sto kilo, ponad sto kilo ważenia. Ja tam sobie w ogóle nie wchodziłam na wagę, bo wiedziałam, że jest trudno, nie? Mówi sto kilo. Mówi, ja płaczę, ja nie wiem, co ja mam teraz z sobą zrobić, nie? Ania, weź mi pomóż. Ja jej mówię, posiedź w tym, kochana. Posiedź, powkurzaj się, poczuj ten ból. My już nie uciekamy od problemów i od bólu. My je rozwiązujemy. I to jest dziewczyna, która pojawia się na każdym treningu, zawsze trening jest zrobiony, dieta ogarnięta, teraz już ma chyba z, no ponad dziesięć kilo na minusie i krok po kroku, no po prostu taka etyka pracy, że ja ci kręcę, nie? I ona, jej dlaczego było to, że ona już nie chce się czuć tak do kitu, nie chce być tylko dla swojej pracy, dla swojej rodziny, chce też zrobić coś dobrego dla siebie. Więc to jest niesamowite i tutaj wymaga to nieraz to, tego, żebyś się poczuła właśnie trochę gorzej, żeby poczuć ten ból, żeby to cię napędzało. Bo jeżeli chodzi o stres, no to u nas się tylko głównie mówi o tym, że stres to mamy fight, flight, freeze or run, nie? Czyli mamy tak, jak mamy stres, no to co my wtedy robimy? Walczymy, to głównie się o tej walce nie mówi, bo teraz trzeba być delikatnym, płatki śniegu. Później to to jakby się odrzuca, nie? Mówi się, że ten stres to tylko i wyłącznie, nie? Coś zamraża cię, albo cię w ogóle, wiesz, kortyzol, adrenalina, rozsypiesz się. Czyli właśnie, że to cię, ten stres po prostu odchodzisz, uciekasz, wymóweczki, nie? Ja nie, bo ten stres to jest za dużo.
A to nie jest tylko ta strona. Stres jest też świetnym mobilizatorem, on cię świetnie motywuje. Jak dojdziesz do tego momentu, w którym jest już do kitu, już mówisz nie, no już nie dam rady, to wtedy po prostu jak to nie dasz rady? Ty nie potrafisz? Tobie się nie uda? No przestań jęczeć, nie? Jak to tak można, nie? To jak twoja przyjaciółka czy dziecko ci powie, nie? A ja nie potrafię, nie nauczę się do tego, nie ogarnę tego, no to co ty? Co ty jej powiesz? Oj, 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 przykro mi. Czy weźmiesz rusz dupę i zacznij się uczyć, nie? I się wyszykuj na to, na to, wiecie, na to wyzwanie. I my sobie też tak potrzebujemy popatrzeć. Jest trudno, jest, jest to wyzwaniem, jak najbardziej jest wyzwaniem i dobrze. Duża jesteś, ogarniesz to. Ważną rzeczą jest właśnie to, jak my jesteśmy w stanie ten stres redukować i pod jakim natłokiem stresu, naciskiem jesteśmy w stanie dalej żyć. Jesteś pod bardzo dużym natłokiem stresu w stanie żyć i wtedy wybiera się rzeczy, które są najważniejsze i najważniejszą właśnie tą rzeczą jest Twoje zdrowie i szacunek taki do siebie. Więc działaj małymi krokami, ale codziennie, czyli nie czekaj na taki idealny moment, zacznij od tych dziesięciu minut dziennie. I tutaj, kochana, co jest ważne, to, to jest to, żeby przede wszystkim, wielka prośba, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Prośba jest taka, że to Cię nic nie kosztuje, tylko kilka minut, żeby sobie wejść na YouTube Anna Sośnierz trenerka i kliknąć subskrybuj, tam też są dodawane podcasty, jak wolisz, to w formie na wideo też można to zobaczyć. Jeżeli wolisz słuchać, chodzisz sobie na spacerki, czy tam w domu, jak ja na przykład mam tak, że jak gotuję jakiś posiłek, nie, obiad zazwyczaj, no to wtedy po prostu słucham podcastu, to Ty też możesz tak zrobić. To wtedy albo Spotify, albo Apple Podcast wpisujemy fitness dla zapracowanych kobiet i tam jest prawie czterysta po, pod, odcinków podcastu. Także weź sobie, kochana, zasubskrybuj, jak będziesz tak miła i dasz nam pięć gwiazdek, czyli opinię pięć gwiazdek, że wszystko super wymiata, wreszcie po prostu jochu, ktoś mnie tutaj pozytywnie i mądrze napędza, to będzie mi mega miło. I będzie to mnie motywować bardziej, a jednocześnie też motywować te platformy do tego, żeby polecać podcast. Dobra, to jest tyle i lecimy sobie dalej, bo będzie kolejna historia, także wielka prośba, żeby to zrobić. Don't be a hole, share the show. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Więc kolejna z takich historii. To możesz sobie pomyśleć, okej, dobra, ty Ania od piętnastego roku życia jesteś zmotywowana, w ogóle wymiatasz, nie? Nie, jeszcze są trzy historie mocne, nie? Które mną wstrząsnęły i które mnie właściwie, no powiedzmy trzy, e, zmotywowały. Druga historia to jest właśnie to, jak umarł mój tata, jak miałam dwadzieścia pięć lat i takie, wiesz, złudzenie bezpieczeństwa runęło, nie? No bo wiadomo, piętnaście lat zaczęłam ćwiczyć, później życie, praca, studia, masę różnych rzeczy, imprezy, nie? Człowiek nie miał na to czasu.
E, I, e, I po prostu nie dbałam o siebie tak, jak mogłam to robić, nie? Jakieś tam niezdrowe żarcie, zero ruchu, całe dnie po prostu, e, jak nie w pracy, na studiach, to jeszcze przed telewizorem, nie? No i, i było ciężko. No ale w momencie, jak umarł mój tata, ja wtedy byłam w Warszawie na takim szkoleniu, bo miałam być kucharką w e, takiej restauracji sushi. Nie powiem nazwy, bo ona cały czas bardzo dobrze funkcjonuje. No i któryś dzień z rzędu ja na Służewiu przy torze wyścigów miałam taki wysoki hotel, ja tam byłam. No i rano na śniadanko sobie schodzę i dzwoni moja mama. A my w tym czasie, u nas w domu była jeszcze babcia, która była, wiecie, starszą panią i która miała odleżynę na nogach i tam problemy właśnie po, e, z biodrami właśnie po, po wywróceniu się, nie? No i ja pierwsze co pomyślałam, kurde, mówię, coś z babcią się stało, nie? A moja mama tak ryczy, po prostu zawodzi się. Okazało się, że umarł mój tata. I to było szokujące, tak szokujące, że ja szybko zadzwoniłam do firmy, mówię, nie, nie mogę, muszę wracać do domu, ojciec nie żyje. E, szybciutko pojechałam na centralny, wróciłam do domu, no i to, co tutaj się później działo, czyli w domu moim rodzinnym, to był Armagedon. E, ja znowu jestem w Warszawie, ale mieszkam tutaj i, i jest wszystko dobrze. Natomiast, kochane, to był taki kolejny moment, w którym zobaczyłam, że właśnie moja mama i moja siostra, i one bardzo źle to przeszły. Ja też to bardzo źle przeszłam, tylko właśnie ja zawsze szukałam jakieś takie rozwiązanie, um, takie, które by było w stanie polepszyć i moją historię, i historię mojej rodziny. Więc ja wtedy zaczęłam właśnie medytować, jeszcze zdrowiej się odżywiać i to był taki kolejny moment, kolejne moje dlaczego, czyli ja nie chcę, nie chcę po prostu tych moich genów, które mam słabe, obciążone alkoholizmem, chorobami związanymi z otyłością i z tym siedzącym trybem życia, tymi wszystkimi, myślę, że jak większość z nas, żeby one mnie dociskały do życia i żebym się bała, że ja też się zaraz zawinę. Później, jak miałam trzydzieści lat, umarła moja mama na raka. Ja wtedy się ogarnęłam na tyle, że już wróciłam z moich wojaży, już wiedziałam, kim chcę być, kim jestem i co chcę robić i od tamtej pory, czyli te dziesięć lat, ja już jestem trenerką i tym się tylko zajmuję. Kocham moje życie i to jest moje takie głębokie dlaczego, czyli kiedyś to dlaczego ono było bardzo mocno takie oparte na tej czarnej energii, nie? Że ja nie chcę po prostu się e, czuć do kitu, nie chcę się rozchorować i, i po prostu szybko zawinąć. Teraz jest trochę inaczej, bo ono też mnie trochę napędza, ale też napędza mnie to, że ja chcę zobaczyć, jak mogę inspirować Ciebie. Ja chcę zobaczyć, jak ja mogę fajnie się czuć, mając tam, wiecie, za trochę, teraz mam czterdziestkę, to mając pięćdziesiątkę, sześćdziesiątkę, siedemdziesiątkę, osiemdziesiątkę, czy tam dziewięćdziesiątkę, nie? Jak długo będzie mi dane żyć i że ja zrobię właśnie wszystko, co konieczne, żeby się rozwijać, żeby pomagać innym ludziom, żeby być dobrym wzorem dla moich bliskich, dla mojej rodziny, dla moich przyjaciół, klientek, nie? I to, to dlaczego jest inne. I każda z nas ma inne to swoje dlaczego, nie? To może być różne. To może być to właśnie, że też chcesz mieć dziecko i potrzebujesz się odchudzić. To może być to, dzięki skarbeczku, to może być to, na żywo dostałam właśnie od mojej przyjaciółki taki komentarz, pięknie opowiadasz o swoim życiu, o swoim dlaczego. Love you.
E, dlatego mówię, nie, że e, dziękuję. E, więc skarby, to może być różnorodnie, nie? To może być u Ciebie to, że chcesz właśnie, e, chcesz być takim, takim oparciem też dla swoich bliskich, nie? Takim właśnie dobrym wzorem też, e, nie tylko dla bliskich, ale też dla siebie, nie? Że to nie jest tylko zapieprzanie w, w życiu, nie? Że to nie jest tylko i wyłącznie właśnie robienie e, rzeczy tak na takim wyczerpaniu, nie? Żeby lepiej, nie wiem, zarabiać, czy żeby lepiej o innych się troszczyć, bo w momencie, czy też jakby, a umniejszać sobie, nie? Bo w momencie my sobie tak dojeżdżamy do takiego momentu, nie? W którym mówisz, że na przykład jak masz fatalny i taki strasznie negatywny dialog wewnętrzny, nie? To sobie mówisz, że co mi to da, że ja nawet coś osiągam, nie? Skoro ja i tak siebie tłamszę i dołuję, nie? I traktuję po prostu jak jakieś byle co. I właśnie przez to swoje dlaczego, jak ty się dokopiesz do tego i robisz te rzeczy, które są konieczne, to to ci pomoże w tym, żeby siebie szanować, żeby sobie pokazać tą miłość i zadbać mocno o siebie. Także to warto jest, żebyś wiedziała, że to nie jest tylko, że to jest czy to negatywne, czy pozytywne, czy mobilizujące, czy deprywujące. Nieważne, jak jest to dlaczego, ważne jest, co, co ty z tym zrobisz, czyli że zaczniesz lepiej się odżywiać, więcej ćwiczyć, rozwijać, być lepsza dla siebie, dla swoich bliskich i dzięki temu zobaczysz, ten świat będzie lepszy. Nawet jeżeli nie masz takiego, wiesz, fantastycznego początku życia czy środka życia, to zawsze jeszcze masz dużo rzeczy do wpłynięcia. I zobacz, to jest tak, że e, nam się wydaje, że inni mają jakieś cukierkowe, fantastyczne życie. I tak sobie wyobraź, nie? Że przecież no my wszystkie robimy, lubimy oglądać filmy, w którym jest pokazana dziewczyna, czy tam kobieta, która była urodzona, wiesz, jako księżniczka, że wszyscy, że po prostu spływało jej złoto, zaszczyty i wszystko, nie? I ona całe życie żyje po prostu, wiecie, spokojnie sobie tam żyje, jest jej miło, wygodnie, ona nic nie musi robić, nie? Nudy, flaki z olejem, no kurde, kto by to chciał oglądać, nie? Nikt takich rzeczy nie ogląda, nie? Natomiast jak my sobie tam oglądamy Rockiego, czy mój ulubiony film Million Dollar Baby, czyli Za wszelką cenę, to tam jest kobieta, która, ja uwielbiam tą historię, Hilary Swank gra kobietę, która pochodzi właśnie z takiego domu, nie? Że oni tam wszyscy piją, jakoś jej umniejszają, po prostu straszne po prostu mm, straszny, strasznie ci ludzie źle ją traktują. I ona ma czterdziestkę, nie? I zaczyna po prostu wtedy, to jest film Clint'a Eastwooda, sztos, bardzo wam polecam. I ona zaczyna wtedy, ona ma, ma takie marzenie, żeby być bokserką w wieku czterdziestu lat, nie? Taka niunia w podobnej postawie jak ja. No i ona pracuje jako kelnerka i jednocześnie chodzi i trenuje codziennie właśnie z, u Clint'a Eastwooda, którego musiała prosić, żeby on ją zaczął trenować. I zaczyna osiągać, nie? I po prostu zaczyna wygrywać. No, jest to dramat, nic wam nie opowiem więcej, ale to jest właśnie to, co my lubimy oglądać. To jest taka E, taka właśnie historia bohaterki, nie? Że to nie jest to, że ona wyszła w ogóle, wiesz, z luksusów, nic nie musi robić, tylko jest po prostu super cudownie, fantastycznie. Tak jak nam się wydaje, że ci wszystkie kurde gwiazdy na Instagramie tak mają, nie? Bo tylko to pokazują. To nie jest tak, kochana, nie? Jak ty się dokopiesz do swojego dlaczego, to zobaczysz, że wtedy będzie ci łatwiej się zmotywować, zdyscyplinować i robić co trzeba, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. I takie na zakończenie, to kochana, podziel się swoim dlaczego. Czy tutaj na, właśnie, czy w komentarzu tutaj, tylko one później znikają, więc na, inst- na YouTubie Anna Sośnierz trenerka pod, pod tym odcinkiem podcastu, czy na Spotify, czy Apple Podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Daj znać, podziel się swoim dlaczego i wtedy będziemy wiedzieć, co zrobić. I kochana, jeżeli chcesz, żebym ja Tobie pomogła znaleźć swoje dlaczego i nigdy więcej nie rezygnować, to warto jest dołączyć do programu Jesteś Warta Fit i zobaczyć, co pięknego możesz osiągnąć w trzy miesiące. Także serdecznie dziękuję, że byłaś ze mną. Widzimy się w kolejnym odcinku. A jak to można zrobić? No to warto jest napisać do mnie, czy to na Instagramie anna kropka sośnierz, wysłać wiadomość, cześć Ania z podcastu, lecimy z tym tematem. Ja chcę do Jesteś Warta, czy na Facebooku też można Anna Sośnierz trenerka i z wielką, z wielką chęcią Ci pomogę. Także serdecznie dziękuję, że byłaś ze mną. Widzimy się w kolejnym odcinku podcastu Fitness dla zapracowanych kobiet i w wiadomościach. Wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia, wspaniałego weekendu. Dbajmy o siebie. Cześć i poznaj swoje dlaczego i niech ono Ci tutaj pomaga, niech Cię napędza. Wszystkiego dobrego. Czołem, kochana załogo.